Tytuł, który wymyśliłem nie konsultując z tobą.
Tak, tak, to prawda.
Już mówiłem przy pierwszym spotkaniu, bo wy byście wymyślali, a tak to nie. Moda na Słowian. I ja mówię moda na Słowian, a teraz ty zaczynasz długi monolog.
Aha, czyli tak dobrze się znamy, że wiesz jak to... <laughs> No tak, yy, popadam w monologi. Yy, ja bym wolał jednak rozmowę, przerywaj mi, bardzo chętnie.
Nie, tak, śmiało będę.
Yy, no to rzeczywiście, no ja mam tę yy, przyjemność obserwowania modę na Słowian, czy w ogóle taki yy, kreującą się fascynację tematyką wczesno-średniowiecznej słowiańszczyzny aktywnie od półtorej, od półtora, wie, półtorej wieku. Półtora wieku? Ćwierć wieku. Wcześniej byłem pasjonatem właściwie od dziecka, wespół ze starożytną Grecją i mieczami jako takimi, natomiast od co najmniej ćwierć wieku wydaje mi się współkreować tą fascynację. I gdy rozpoczynaliśmy te działania w zakresie odtwórstwa, czy metodą odtwórstwa historycznego, a jeszcze wcześniej takie działania duchowe na płaszczyźnie takiej, no, no właśnie, duchowo-rytualnej, to byliśmy bandą oszołomów. A, ze względu na wiek byliśmy, natomiast byliśmy również bardzo podobnie odbierani, bo po okresie P R L-u, który nadużywał z mm, propagandowych względów tematu słowiańszczyzny, dzięki temu mamy osiedle arkońskie, ulicę Milczańską i, i cały szereg tego rodzaju y, toponimii, to chyba na zasadzie reakcji pewnej było to odbierane jako temat obciachowy, przaśny, z tą przysłowiową słomą z butów, która na marginesie ma znakomite właściwości higroskopijne i doskonale ociepla tego rodzaju obuwie. Więc to też nie jest takie zupełnie wyrwane bez kontekstu. To, to był temat, no, delikatnie mówiąc, niepopularny. Nawet zdradzę tajemnicę z zaplecza. Nasza drużyna nazywa się drużyną Grodu Trzygłowa, co koduje Szczecin. Gród Trzygłowa to tam, tylko że go obmurowali, nie pytając mnie o zdanie.
Jak ja o tytuł spotkania.
Eee, <laughs> słucham?
<laughs> Jak ja o tytuł spotkania.
<laughs> Tak. Eee, dlatego, że ta wzgórze, mamy to w źródłach w postaci trzech żywotów świętego Otona z Bambergu, z jego misji chrystianizacyjnej, nazwijmy to raportem, choć one powstały kilkadziesiąt lat później. To te Szczecin zaś bardzo duże wzgórze i większe od Wolina, w obrębie swym trzy, trzy zawiera wzgórze, z czego środkowe największe Bogu Trzygłowowi poświęcone. To się nazywało Górą Trzygłowa. Teraz cytowałem e, jedno ze źródeł. E, I tam stał gród. Więc my jesteśmy Grodem Trzygłowa jako, jako Szczecinianie. E, a dlatego ten gród tutaj poza Trzygłowem się pojawił, bo było to, byłoby to zbyt wyzywające wówczas nazwać drużyną Drużynę drużyną Trzygłowa, po prostu o tak. Samo hasło pogaństwo by nas zepchnęło na absolutny margines, więc trochę tak gród Trzygłowa to tak nikt nie bardzo wiedział, o co chodzi. No więc zrobiliśmy ogromnych, nawet nie, nie ogromny krok, tylko cały maraton od tego czasu. My jako no całe, nawet nie środowisko, tylko po prostu fascynaci, niekoniecznie zrze- w większości niezrzeszeni, do tego, aby uczynić ze słowiańszczyzny temat niemal mainstreamowy. Choć dziś może i nawet mainstreamowy, bo jak ja widzę ilość produkcji słowianopodobnych, to, to momentami aż mnie zatrważa. One jedne, no jak to jest, jak chyba Gasset pisał, tak? Jak się kultura rozlewa, no to tak jak woda obniża się jej poziom. No to jest takie dość, dość oczywiste i gdy coraz więcej ludzi sięga po temat, no to z, no, z prawdopodobieństwa wynika chyba, że nie wszyscy będą równie dobrze przygotowani merytorycznie. To ma plusy i minusy. Jak ja zwykłem mówić, lepsza taka moda niż, niż inna. Natomiast jak to bywa z, z przejściowymi modami, one nie zawsze niosą jakieś, jakieś głębsze treści edukacyjne. Też wszędzie się przypisuje, o, to wartości edukacyjne, ma tego rodzaju działalność. Niekoniecznie. Ja akurat staram się taką, tak powiem, misję prowadzić, ale nie tylko ja, bardzo wielu ludzi, ale dla niektórzy traktują choćby samo twórstwo jako czystą rozrywkę, bez jakiegoś tam głębszej motywacji. Więc tak, ten, rzeczywistość lat końca lat dziewięćdziesiątych, a lat dwudziestych dwudziestego pierwszego wieku to są dwie zupełnie różne rzeczywistości.
A jakieś, nie, momentu pewnie się nie da, ale jakieś momenty przełomowe, które da się?
Da się. Da się.
Proszę bardzo.
Jerzy Hoffman, Stara Baśń. Yy, Właśnie moment, kiedy byliśmy, czy inaczej ten, ten etap, w którym byliśmy mm, dla, dla niewielu ciekawymi młodymi ludźmi, dla innych byliśmy jakimiś w ogóle słowiańszczyzna? Co udają się cofnęli w czasie. W dwa tysiące drugim roku wzięliśmy udział w realizacji filmu Stara Baśń Jerzego Hoffmana. No, ładnych parę tygodni łącznie spędziliśmy na planie, co nas cofnęło cywilizacyjnie mocno. Naprawdę po takim czasie w lesie z mieczami, nie przejmując się o wikt i opierunek, bot go dostarczają, a ty z bandą kumpli tłuczesz się, a wieczorami omawiasz dzień. <laughs> To po takim czasie człowiek jest, miał problemy z oceną na przykład tego, czy tramwaj nie rozjedzie, czy wystarczy miejsca, żeby się przed nim zatrzymać i czy nadjeżdżający samochód, czy zdążę przed nim przejść na, na pasach. To wtedy spędziliśmy te parę tygodni, a gdy nastąpiła premiera w dwa tysiące trzecim roku, no to autografy i wizyty w zakładach pracy. To znaczy chyba każda jedna szkoła w, w naszym regionie koniecznie chciała spotkanie poprowadzone na temat słowiańszczyzny.
Ja miałem wtedy czternaście lat i pamiętam, że byliśmy w szkolnie na tym w kinie.
Byliście w kinie, a, a my z kolei bywaliśmy w szkołach.
Niestety główne to, co pamiętam, to są piersi jednej z aktorek, ale to miałem czternaście lat wtedy, nie?
E, z...
Jakby to...
Ja pamiętam, jak to kręcili. Kasia Bujakiewicz, tak? To, tak, tak, to kręcili to, ponieważ ja byłem jakby blisko z, z, z tym działem kostiumów i tego to mnie zostawili, ale wszystkich innych wygnali dla prywatności. <laughs> Tak, to sporo też z zaplecza ciekawych historyjek na takim dużym filmie się y, ogląda, miło wspomina. Y, I po premierze rzeczywiście nastąpiła y, ilościowa zmiana, no i jakościowa, bo naprawdę żywe zainteresowanie. Nagle na...
No, ale to był przełom u ciebie, to był. Ale czy to był przełom w ogóle w tym myśleniu o słowiańszczyźnie?
No był, no był, chociaż film jest jaki jest, to każdy widzi, natomiast y, wystarczyło ten, no, Wikingowie, żeby już tak tytułami konkretnymi y, od strony tej y, plastycznej, y, czyli łącznie to się po angielsku nazywa ten art department, czyli wszystko to, co widzimy, no to, to nie ma nic wspólnego z historią, jest koszmarny. Natomiast i tak spowodował ogromny przełom w zainteresowaniu z kolei wikingami na całym świecie. Od tej pory mamy, piszą do nas, pisali, bo to już też minęła prawie dekada, z, ze wszystkich chyba krajów Ameryki Południowej. No wikingowie są wszędzie w tej chwili. I podobnie, tylko w skali polskiej, było po Starej Baśni. Bo i nauczyciele, ale też dzieciaki zaczęły się tym interesować. To znaczy stało się to po prostu fajne. No widzieli Misia Żebrowskiego, który był wówczas aktorem numer jeden, gwiazdą Panie Mdlały. Chyba obsadził wszystkie bohaterskie role kostiumowe, jakie były wówczas do wzięcia w kinie polskim.
Aż mi się Wiedźmin przypomniał, no?
No Wiedźmin. Ostatnio podobno nawet fani piszą światowi, że lepszy niż, niż Netflixowy. Nie wiem, co oni tam widzą, no ale okej. I jeszcze przecież pan Tadeusz, no kim on tam nie był, nie? Więc jak taki Miś Żebrowski, bohater wyobraźni masowej, stał się Słowianinem, no to każdy chciał być Słowianinem. Drużyny też wtedy pączkowały w różnych mniejszych i większych ośrodkach w całej Polsce, więc tak, nastąpił przełom nie tylko u mnie, ale a mi z kolei pozwolił, choć już wcześniej yy, okazało się to być moim zawodem, nieplanowane u zarania, yy, to po tym stało się już kompletnie pełnoetatowym zajęciem. Właściwie nie dało się robić nic innego. Takie była, taka była, taka, taki był popyt na słowiańszczyznę.
Ten popyt też jest widoczny na twoich social mediach w tym sensie, że widać, że w zasadzie co weekend jesteś w innym miejscu Polski i nie tylko Polski.
No tak, ale to, to wynika już z tego, że jesteśmy bardzo mocno osadzeni w tym środowisku odtwórstwa historycznego, które jest no, na wskroś międzynarodowe. To nie jest takie, że raz w roku widzimy się na polach. W... Nie, to są wieloletnie przyjaźnie, drużyny się znają, więc generalnie od maja do października jest ciągły, ciągły, jesteśmy poddani dylematowi, gdzie jechać. Bo w każdy, dosłownie każdy tydzień, każdy koniec tygodnia e, można wybierać, strzelam, między Anglią, Holandią, Niemcami a Polską, bo się dzieją coraz ciekawsze, coraz większe e, wydarzenia. I choć określa się to światem wikingów, no bo to jest najbardziej jednak nośny, nośna e, naklejka, to pośród tych wydarzeń bardzo wiele odtwórców zajmuje się słowiańszczyzną. I tu nie ukrywam też wkład nasz, naszej drużyny Grodu Triglawa, ale też innej, Sebra Peruna, chociażby jeżdżąc po festiwalach w Danii, w nie, no nie będę wymieniał krajów, po Europie Zachodniej, już od roku gdzieś dwutysięcznego wieźliśmy ze sobą ten nasz cały sztafaż słowiański, rodzaj hełmów, ozdób na szyję, symboli, fi-, figurek słowiańskich bóstw, tam kopie z Wolina, skądś tam nieco inny, nieco inny krój stroju. I, i, zaczę-, i trochę może zmęczeni, no nie powiem znudzeni, ale przesyceni tymi wikingami, którzy mieli jakby podaż i popyt ogromny od Wagnera, to bardzo chętnie odtwórcy z różnych krajów chwytali te słowiańskie motywy. Chcieli coś doczytać, chcieli mieć elementy wtedy, pamiętam, no w pierwszych latach dwudziestego pierwszego wieku to w takim najlepszym tonie u zachodnich wikingów było mieć świętowita z Wolina na szyi albo szpiczasty hełm błędnie określany jako wielkopolski. Także również udało się to pośród fascynatów. Nie będę udawał, że do, do szerokiej publiczności dotarliśmy w różnych krajach, ale zainteresowaliśmy, <clears throat> przepraszam, słowiańszczyzną od twórców, no, w bardzo wielu, bo nie lubię takich absolutnych stwierdzeń typu wszystkich i żadnych, ale w bardzo wielu krajach Europy.
Na jakie jest zainteresowanie wami właśnie na zewnątrz, czy poza Polską?
I o twórców to chyba wydaje mi się powiedziałem, a, a, a publiczności, no to zależy. Wiadomo, że gdy jesteśmy na, na, na nie wiem, na bitwie Clontarf w Dublinie, na milenium ich bitwy takiej bardzo ważnej, która tam, no między północnymi, to się nazywa Hiberno-Norse, taka mieszanka skandynawsko, tam celtycka, a królem Brianem Boru, tym znanym z piosenki irlandzkiej, no to ich interesuje ta, a my jesteśmy tylko kolejnymi tam żołnierzykami, którzy biegają po polu i walczą, no bo oni się skupiają wtedy na tej celebracji milenium tej bitwy.
Ale gdy jesteśmy na przykład w takim Oldenburgu, am Holstein, im Holstein, e, czyli po naszemu Starigard Wagryjski w Holsztynie, e, no to tam się odbywają Slawentage, dlatego że mają Muzeum Słowiańskie i tam właśnie fakt, że przyjeżdżają, czy przyjeżdżają odtwórcy drużyna z Polski, to jest no też wielka celebra, tam wszystko jest slawisz, nawet w sklepiku muzealnym sprzedają, sprzedają e, wedlowskie czy jakieś tam czekoladki i, i naprawdę wszystko musi być slawisz, polnisz i tak dalej. Także to bardzo miłe. I tam ta edukacja odbywa się z taką właśnie naklejką słowiańską. Czyli znowu to zależy od miejsca, kontekstu, w którym to się odbywa. Czasami jesteśmy po prostu wikingami, wikingami w rozumieniu nie Skandynawami, tylko zawodu, czyli wojownikami, grabieżcami, najemnikami. A czasami reprezentujemy, czy prezentujemy, może lepiej, prezentujemy kulturę słowiańską.
Ktoś podchodzi do ciebie na stoisko i mówi, nie znam się w ogóle na tym, chciałbym przeczytać jedną książkę, dobra, maks dwie, i posiąść trochę wiedzy e, dobrej, sprawdzonej.
I mam powiedzieć, którą?
Tak.
No to podpowiem tak samo, jak to pytanie padało setki niezliczone razy i zawsze odpowiadałem, że nie ma, nie, nie ma przewodnika, jak zostać Słowianinem, bo de facto, a czegoś takiego brakuje. I wiesz co, dlatego, że zaczynałem go parukrotnie i nagle mi się temat precyzował i urastało na przykład siedemset, siedemset stron o broni Słowian.
Igorze, czemu nie ma, <laughs> czemu nie napisałeś już?
No po prostu ponosi mnie i ten podręcznik jakoś nie może podnieść, bo zaczynam skupiać się na jakimś wycinku i powstają kolejne tytuły, ale kilkukrotnie już siadałem do pisania podręcznika, jak zostać Słowianinem. W znaczeniu odtwórcy słowiańskiego. Były takie małżeństwa, ojej, na K, zapomniałem, w latach sześćdziesiątych Życie codzienne, ta seria. Życie codzienne na średniowiecznym chyba Pomorzu Zachodnim. Kiersnowscy, jak nie przekręcam nazwiska, no ale to z lat sześćdziesiątych wiedza archeologiczna już parokrotnie jest dezaktualizowana. W tej chwili zresztą mamy do czynienia z takim mocnym bardzo przełomem. A nie, co ja wygaduję? Przecież w dwa tysiące czternastym roku wydaliśmy album Poznaj Słowian. No właśnie, przepraszam, zapomniałem sam.
dziewięć lat, jak liczyłem właśnie szybko.
A potem jeszcze było drugie wydanie. Pierwsze wydaliśmy z, z Marszałkiem Zachodniopomorskim, drugie z Muzeum Archeologicznym w Biskupinie. Na podstawie właściwie setek zdjęć od twórców historycznych i wiedza z całej masy, no z, z całej biblioteki skomasowana do krótkich informacji. Dom, izba, dzieci, Od pola do stołu, obrzędy, wojskowość, imiona, piśmiennictwo, znak zapytania. No tak, tak, takie coś powstało. Ale no, może kiedyś doczeka się trzeciego wydania, choć chyba bym to zrobił już raz inaczej. A że kolejka tych rozpoczętych innych projektów jest długa, to nie wiem, kiedy to nastąpi.
To teraz odwracam trochę pytanie, czyli powiedzmy, że popularne książki o Słowianach, których nie powinniśmy ruszać. Ze względu na...
Bez, no nie, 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 nie chcę tutaj po tytułach, po nazwiskach, są takie szczególnie dwa nazwiska, absolutnie unikać. Um, nie wiem, czy...
My chcemy nazwiska, nie? Jakby tak.
Ale ja ich nie podam. Nie, no to wiecie co, jak słyszycie o jakiejś tam wielkiej czy małej Lechii i jakieś y, turbosłowiańskie, y, to, to w ogóle unikać, bo to jest y, obrzydliwe naciągactwo. Y, nie wiem, jeden z tych autorów wydaje mi się wierzyć, drugi jest chyba cwaniakiem y, i wykorzystuje pewną właśnie, bo to jest ta rzecz. Y, ze względu na słabą podaż książek o tej tematyce powstała luka. No i gdy przez wiele lat takie panowanie, takie przekonanie panowało o tej słowiańszczyźnie jako przaśnej i nieciekawej, no to naturą z kolei, kolejny, jako odruch do nadużywania wcześniejszego, pojawił się kolejny odruch i znowu karuzela zakręciła pół obrotu i oto u pewnej, u pewnej części ludzi pojawił się bunt. Bunt, że dlaczego? Przecież ja jestem Słowianinem, co, co jest ze mnie obciachowego, chcę to poznać. No i wtedy niestety ze względu z poniżenia pewnego, czy auto jakiegoś takiego no, złego samopoczucia, z kompleksu, o, tego słowa mi brakowało, z kompleksu rodzi się buta pewna i przekora i, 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 i wtedy ta potrzeba megalomanii. No i te właśnie megalomańskie książki o tym, że to Słowianie byli imperium, którzy zwalczali Aleksandra Wielkiego i w ogóle nie było tutaj Rzymian, bo Cezar pękał, no wynikają po prostu, to, to, to jest wlanie odrobiny, wielką megalomanię, sama megalomania jest wielka, megalomański odruch na, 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 na kompleksy. Natomiast yy, ja wyszedłem z założenia dawno temu, że nie ma nic, nie ma powodu do kompleksów. Yy, Problemem z Słowianami jest to, że mieli taki obyczaj pogrzebowy, który kazał im palić wszystko, co tylko do grobu złożono poza grobami. Kom- Dobra, znowu zapędzałem się w archeologiczne szczegóły. Tylko elity w pewnym momencie chowały swoich zmarłych w sposób, który pozostawia bardzo bogaty ślad. Wielkie im dzięki za to. Natomiast wcześniej i masy słowiańskie po prostu spopielały, dlatego też mamy mniej informacji, choć i to się zmienia, bo w ostatnich latach postęp badań i tych terenowych, i tych późniejszych analiz, a w końcu syntez, mamy coraz więcej pisane przez pokolenia takich czterdziesto-pięćdziesięciolatków, Raczej bez kompleksów, obytych z literaturą światową, sami bywali po różnych na uniwersytetach, muzeach, pracowali, współpracowali z archeologami z innych krajów, którzy z podziwem patrzą na przykład na materiał archeologiczny zachodniosłowiański, zupełnie nieznany w Skandynawii. Okazuje się, że ta sztuka, gdy Państwo chcą, żeby teraz w szczegóły nie wchodzić, to zapraszam, mogę nawet tam pokazywać jakieś zdjęcia. Ta sztuka użytkowa, zawierająca bogate przekazy symboliczne zachodniosłowiańska jest uderzająca i absolutnie oryginalna w skali Europy. Więc bez tych kompleksów okazuje się, że można o tej słowiańszczyźnie opowiadać bardzo ciekawie. I takie też stało założenie w, za wydawnictwem Triglav, za jego powołaniem do życia w dwa tysiące siódmym roku, bo jakby ja miałem świadomość, dosyć dobrze znałem literaturę fachową, z jednej strony na zapleczu, a z drugiej strony na pokazach słyszałem te same pytanie co ty, co należy przeczytać, żeby poznać, i również to taki, taką jak mantra powtarzana, no uczymy się w szkole o Grekach, o Rzymianach, o Egipcie, a dlaczego nie uczymy się o Słowianach? No ja to słyszałem po tysiąckroć. Zmęczony tym zacząłem, postanowiłem taki pas transmisyjny zbudować pomiędzy światem nauki i tą wiedzą rozproszoną, w pewien sposób ją skumulować i wysłać prosto w odbiorcę, żeby, żeby nie musieć wielkich wykładów, tylko nać proszę. I jest takie proszę, nie jak ze Słowianinem, ale jest takie proszę odnośnie e, wierzeń słowiańskich i to już tutaj mamy posegmentowane to, można sprecyzować e, początki państwa polskiego. Tu zresztą pan też, Instytut Archeologii i Etnologii panu wydał kilka takich fajnych syntez o początku Pomorza, o początku państwa polskiego. Jedno profesora Rębkowskiego, drugie profesora Buko, czyli to już są te rzeczy coraz łatwiej dostępne i one się sprzedają na szczęście w tysięcznych nakładach, a nie jak wcześniej te ściśle specjalistyczne wydania dwustu egzemplarzy, które rozchodzą się pomiędzy recenzentami, bibliotekami, instytutami archeologii i historii. I tyle.
I tak już na koniec, widujemy się, nie wiem, raz na pół roku od kilku lat i zawsze pada to pytanie, więc dalej je zadajmy.
Wiem, do czego dążysz. Napiję. Tak.
Co tam z filmem Smarzowskiego?
<laughs> No już teraz to wzrok, wzrok minął, jak o to pytałeś.
<laughs> A filmu <laughs> nie ma.
A filmu nie ma. To żeby, bo pewnie nie wszyscy Państwo wiedzą, tak, w dwa tysiące siedemnastym roku z Wojtkiem się poznaliśmy i zaczęliśmy pracę nad scenariuszem z serialu o Słowianach. Napisaliśmy go, tam jakieś producenckie sprawy, których ani nie są moją sprawą, ani nie mam uprawnień, żeby je tu publicznie przedstawiać. Generalnie film, jak Państwo wiecie, serial, przepraszam, nie powstał. Wojtek w międzyczasie miał kilka innych projektów, bardzo głośnych zresztą. Dalej też coś filmuje, natomiast ten film, serial przerabialiśmy kilkukrotnie i do pracy wróciliśmy Nie wiem, we wrześniu bodajże zeszłego roku. No i tu znowu musiałbym nieautoryzowanie opowiadać o sprawach producenckich, więc tego nie uczynię. No Wojtek mówi, że on nie pisze do szuflady, więc to nakręcimy. Tylko pytanie, kiedy, czy to będzie rzeczywiście serial, czy to będzie film, czy to będzie seria filmów. Kino się zmienia, pandemia oczywiście, jak łatwo się domyśleć, nie pomogła, szczególnie takiemu tradycyjnemu kinu wyświetlanemu, wyświetlanemu na, na wielkim ekranie. Eee, no, ma być. Ma być, ale jak będzie, to będzie, bo Wojtek nie idzie na skróty. Mm, uwielbiam z nim pracować, poza tym, że jest świetnym człowiekiem, to, to, to mm, wzajemnie się nakręcamy, bo on wszystko jakby u niego się musi zgadzać. Od motywacji y, bohaterów y, w takiej czystej psychologii ludzkiej u, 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 zakorzenionych, czy inaczej zakotwiczonych, a zakorzenionych z kolei w kulturze słowiańskiej, czyli jak człowiek w połowie dziesiątego wieku, mając swój ogląd świata, swoją wizję świata, bojąc się tego, a dążąc ku temu, jakie mógł decyzje podejmować. Od tego rodzaju dylematów po to, czy nóż wisiał po prawej stronie paska, czy po lewej, czy mógł w takiej sytuacji sięgnąć, czy nie i jakiej długości była głownia tego noża. Więc dla mnie to jest genialne, bo co innego anali- bo co innego analiza archeologiczna, to, to zarejestrowana szkielet i pozostałość noża leża.
Trochę Stanley Kubrick taki.
No dobrze, ale co ten człowiek miał poza nożem, nie tylko w grobie, ale w ogóle w jaki sposób on go używał. My po prostu te szkielety i te pozostałości musimy oblec w krew i ciało, chciałby się powiedzieć, przy, zmartwychwstać ich, yy, ożywić, animować, czyli wlać w nich duszę i musimy ich zrozumieć. A może nawet niektórych polubić, a innych znienawidzić. Więc to jest świetne, bo dzięki Wojtkowi mi samemu ten świat jeszcze bardziej staje się realnym, bo pewnie dla Państwa to jakaś dawna właśnie stara baśń, czy inna dawna legenda, dla mnie to realność. Chociaż nie, nie, ja rozumiem, gdzie jestem, tak? Proszę nie dzwonić po specjalistów.
Nie jest zamek.
Czasami się, czasami się oczywiście powołuję na to, że jesteśmy kontynuatorami jako twórcy, znaczy niektórzy, bo inni mają zupełnie inne podejście. Moim takim podejściem jest bycie kontynuatorem tamtej kultury, tak mocno usadowionym w wiedzy archeologicznej i historycznej, jak tylko się da, z pełną świadomością naszego tu i teraz. No i to też zawsze mówię, tak? Co?
Czy ktoś pyta członka zespołu pieśni i tańca, jak on stoi w sklepie w kolejce, czy on jest y, nadal tancerzem y, tradycyjnych tańców?
Do...
No nikt nie pyta, to oczywiste. Podobnie jak nikt nie pyta trenera karate, gdy zdejmie kimono y, i, i idzie do kina, czy on jest trenerem karate. No przecież tak, no. I to samo, tak samo należałoby mieć podejście do nas.
Na koniec jeszcze mam jedno pytanie, ale poczekaj, bo mi uciekło. Tak długo mówiłeś po prostu, że...
Przecież kazałeś.
Nie. A, yy, dalej o film. Czy mógłbyś powiedzieć, nie wiem, z, z dwa zdania o, o fabule?
Nie, no oczywiście, że nie.
A, dziękuję bardzo.
Proszę.
<laughs>
Ale powiedziałem dwa. Oczywiście, trzy, oczywiście, że nie.
To o wiele więcej wiemy. Igora znajdziecie na stoisku Triglava, więc tam już możecie dopytywać konkretniej i, i poznać słowiańszczyznę bardziej. Tak.
Bardziej.
Dziękuję ci, Igorze.
Zapraszam. Zapraszam.
A ze słowiańskości zaraz uciekamy do młodej szczecińskiej poezji na spotkanie z Beatą Zuzanną Borawską i Marcinem Pierzchlińskim.
Dziękuję.
Zapraszam zaraz.